Cześć wszystkim. Mówi się, że w Rosji nie ma byłych oficerów K G B ani F S B, a Putin jest tego wyraźnym dowodem. Jest tak zwanym prezydentem Federacji Rosyjskiej od ponad dwudziestu pięciu lat, ale oficerem F S B i K G B jest przez całe swoje życie. A ta nowa operacja Kremla, operacja pod fałszywą flagą dotycząca rzekomego ukraińskiego ataku na rezydencję Putina w Wałdaju, jest tylko demonstracją jego umiejętności. Ma to na celu próbę rozbicia jedności między sojusznikami Ukrainy, a także zatrzymanie ich negocjacji, ponieważ w tej chwili świat oczekiwał od Kremla odpowiedzi na oferty przedstawione przez Biały Dom i Ukrainę. I tutaj wierzę, że jest niezwykle ważne, przede wszystkim aby omówić, dlaczego jest pewne na sto procent, że Ukraina tego nie zrobiła, ale Rosja zdecydowała się zagrać taką kartą, jeśli można tak powiedzieć. Przypomnę Wam również o podobnych operacjach, które kremlowski goblin przeprowadził już w trakcie swojej kariery, a także dlaczego jest niezwykle ważne, aby nie pozwolić im manipulować światową opinią publiczną. Jest to również najlepsza ilustracja tego, dlaczego nie możemy podpisywać żadnych porozumień z Rosją, ponieważ już następnego dnia zorganizują kolejną operację pod fałszywą flagą i będą twierdzić, że zrobiła to Ukraina. A dla takiego kraju nie ma gwarancji bezpieczeństwa. Zaufajcie mi, jedynym skutecznym planem pokojowym jest pokonanie i zdemilitaryzowanie Rosji. Mam na imię Maria, mieszkam na Ukrainie, a jeśli chcecie zobaczyć Putina w Hadze, subskrybujcie i udostępniajcie te filmy. To niezwykle ważne, ponieważ Rosja wykorzystuje te fałszywki, a niektóre kraje jak Indie i Pakistan są w tym aspekcie zjednoczone. Udostępniajcie to dalej. To całkowite kłamstwa płynące z Kremla. Więc zacznijmy. Dlaczego Kreml tego potrzebował? Było całkiem oczywiste, że rozmowa w Mar-a-Lago będzie wymagała reakcji Putina i myślę, że Rosja miała nadzieję na kolejną zasadzkę, na kolejną bardzo problematyczną rozmowę między Zełenskim a Trumpem. Ale nasz prezydent przybył przygotowany, ze wsparciem sojuszników z Unii Europejskiej i zdołał przeprowadzić całe spotkanie w bardzo pozytywnym nastroju, a ogólnie rzecz biorąc, Trump pozostał zadowolony z Zełenskiego. Niestety musimy zwracać uwagę na zadowolenie Donalda Trumpa, ponieważ potrzebujemy wsparcia wywiadu U S A i ogólnie rzecz biorąc, naprawdę rozsądnie jest utrzymywać Stany Zjednoczone na tym samym kursie co reszta sojuszników. Wierzcie mi, w nadchodzących latach my wszyscy też będziemy tego potrzebować. Ale tak czy inaczej, po tej w pewnym stopniu udanej rozmowie w Mar-a-Lago oczekiwano, że Putin odpowie, a nie otrzymał rzeczy, których chciał, jak ultimatum dla prezydenta Zełenskiego czy jakichś bardzo negatywnych komentarzy płynących z Białego Domu.
Więc być może tej nocy myśleli o potencjalnym powodzie, by zatrzymać negocjacje i obwinić Ukrainę, ponieważ proste ich zatrzymanie mogłoby oznaczać więcej negatywnych sankcji dla upadającej rosyjskiej gospodarki. Więc wymyślili tę niezwykle prymitywną operację, którą łatwo można sprawdzić i całkowicie obalić. I to właśnie teraz zrobimy. Przede wszystkim wszyscy ci rosyjscy dyplomaci i ministrowie mówiący o rzekomym ataku na rezydencję Putina w Wałdaju podawali różne liczby dronów, zaczynając od osiemnastu, a kończąc na dziewięćdziesięciu jeden. Co również interesujące, to nie rosyjskie Ministerstwo Obrony, ani szef sztabu generalnego, czy nie wiem, ktoś taki, ogłosił to po raz pierwszy, ale minister spraw zagranicznych Ławrow. Dlaczego? Ponieważ jest to rosyjska operacja wywiadowcza skierowana do międzynarodowej publiczności. Poza tym nie przygotowali jej właściwie. Ponownie, wierzę, że była to reakcja Kremla na mniej lub bardziej udaną rozmowę Zełenskiego i Trumpa w Mar-a-Lago, która była nieoczekiwana dla Putina. Więc nie zdążyli jej odpowiednio przygotować. I we wszystkich rosyjskich grupach publicznych, kanałach na Telegramie, które śledzą eksplozje i ukraińskie drony, a teraz mają ich wiele, bo odwiedzamy ich obiekty wojskowe, nie było żadnych wiadomości o jakichkolwiek eksplozjach, jakiejkolwiek pracy obrony przeciwlotniczej czy alarmach w regionie w pobliżu rezydencji Putina w Wałdaju. Po drugie, w pobliżu znajduje się lotnisko. Mogliście słyszeć tę nazwę, to duże, aktywne lotnisko. I zgadnijcie co? Pracowało całą noc. A wiecie, że często informuję na kanale o atakach ukraińskich dronów na obiekty wojskowe, na przykład wokół Moskwy, stolicy Rosji. Ilekroć drony są na niebie regionu, mają tę operację znaną jako dywan, dosłownie zamykają wszystkie lotniska, odwołują loty, bo to niebezpieczne. Trajektorie dronów są nieprzewidywalne. Praca obrony przeciwlotniczej jest również bardzo dynamiczna. Więc fakt, że twierdzą, iż był atak dronów na rezydencję Putina, a pobliskie lotnisko kontynuowało pracę, również dowodzi, że była to bardzo szybko spreparowana fałszywka. Co jest tutaj naprawdę złe, to to, że Trump jest gotów uwierzyć w te bzdury i woli słowa Putina nawet od informacji z amerykańskiego wywiadu, ponieważ znowu ukraiński wywiad i inne zagraniczne służby wywiadowcze to potwierdzają. Kiedy nie ma ukraińskich dronów w tym obszarze, a wierzcie mi, widzą wszystko, jesteśmy zależni od wywiadu U S A. Wiele innych krajów NATO jest zależnych od wywiadu U S A ze względu na satelity, które ma Ameryka. To kolejny aspekt. Więc wszyscy wiedzą, że to się nie wydarzyło, a Trump mówi, ale Władimir mi powiedział. Więc, przepraszam, naprawdę trudno jest obalić kłamstwa, kiedy dostarcza się wszystkie dowody, a osoba wciąż wierzy w te kłamstwa tylko dlatego, że być może lubi Władimira Putina. I nie wiem, jak sobie z tym radzicie.
To bardzo powszechne dla Rosji, by organizować takie operacje pod fałszywą flagą. Zrobili to na przykład z Czeczenią, kiedy sam Putin zlecił różne ataki na rosyjskie miasta i są na to dowody. Niektórzy agenci F S B organizujący te operacje zostali złapani, a ludzie przeżyli, ale obwinili Czeczenię za te ataki i wtedy rozpoczęli to wszystko. Pełnoskalowa wojna przeciwko krajowi. To niestety super łatwe przy tych rosyjskich umiejętnościach, przy ich nastawieniu, przy sieci ich agentów, by organizować operacje pod fałszywą flagą, a potem obwiniać inne kraje. Może się to zdarzyć Polsce, może się to zdarzyć Francji, może się to zdarzyć Stanom Zjednoczonym, a ciągle zdarza się Ukrainie. I to jest pierwsza reakcja ukraińskich intelektualistów, polityków, kiedy usłyszeli o tych kłamstwach. Powiedzieli, to dokładnie to, co mogą zrobić dzień po tym, jak podpiszemy porozumienie i otrzymamy gwarancję bezpieczeństwa. Ponieważ ci z was, którzy czytali te dwadzieścia punktów planu pokojowego, mogli zauważyć, że tracimy wszystkie nasze gwarancje bezpieczeństwa w momencie, gdy zaatakujemy Rosję. W momencie, gdy Rosja zaatakuje nas, wszystkie sankcje zostaną wznowione i tak dalej. Ale Rosja o tym wie i Rosja się zamaskuje. Mieliśmy zielone ludziki na Krymie. To było bardzo powszechne dla rosyjskich najeźdźców, by przebierać się za ukraińskie wojska na początku pełnoskalowej inwazji. Więc mogą to łatwo zrobić i zrobią to, jeśli zgodzimy się podpisać cokolwiek z Rosją. Rosji nie można ufać, ponieważ jest zarządzana przez bandę z F S B, która była szkolona, by oszukiwać ludzi, by niszczyć normalne relacje, by tworzyć chaos, problemy i tak dalej. Dlatego czuję się bardzo rozczarowana, że niektórzy ludzie wciąż szerzą te dezinformacje, a być może nie osiągnęli reakcji, jakiej oczekiwali. Dlatego Rosja poprosiła, a w końcu przywódcy Pakistanu zdecydowali się wyrazić swoje zaniepokojenie tym potencjalnym atakiem na rezydencję Putina. I tutaj wierzę, że mamy pytanie do tych przywódców, którzy wciąż opisują siebie jako neutralnych. Dlaczego nie wyrażacie podobnego zaniepokojenia, kiedy całe budynki mieszkalne z rodzinami są niszczone dosłownie co tydzień na Ukrainie, a nie ma w ogóle takiego zaniepokojenia? Poza tym wiem, że nie było tam ukraińskich dronów. Po pierwsze dlatego, że większość rosyjskiej obrony przeciwlotniczej znajduje się wokół rezydencji Putina, a najprawdopodobniej go tam nie było. Dotarcie dronami do Wałdaju było dosłownie niemożliwe. Nie zrobilibyśmy tego i było to bardzo nielogiczne.
Rosja nie ma dowodów. A kiedy Pieskowa proszą o zdjęcia czy filmy z tego ataku, z pracy obrony przeciwlotniczej, nie mogą nic dostarczyć i mówią: słowo Putina wystarczy.
Wystarczy, ale tylko dla Trumpa. Wszyscy inni ludzie potrzebują prawdy, a prawda jest taka, że nie było tam ukraińskich dronów. A rosyjskie Ministerstwo Obrony opublikowało przed przemówieniem Ławrowa regiony, w których miał miejsce atak, i nie było dziewięćdziesięciu jeden dronów w regionie Wałdaju. Więc szczerze mówiąc, widzę, że to kolejna rosyjska operacja pod fałszywą flagą. Ich pragnienie, by obwinić Ukrainę za zniszczony proces negocjacji, kiedy w rzeczywistości nie chcieli tych negocjacji. Wszystko, czego chcą, to grać na czas, by kontynuować ataki na Ukrainę, ale powstrzymywać Biały Dom, Unię Europejską przed nałożeniem kolejnych sankcji na Rosję, które są bardzo niebezpieczne dla ich upadającej gospodarki. Więc to jest strategia Putina. Udawać, że jest nastawiony pokojowo, ale kontynuować ataki na ukraińskie domy i jednocześnie próbować jakoś przedłużać proces negocjacji. I mam też jedno bardzo duże pytanie moralne. Dlaczego ataki Putina na ukraińskie przedszkola, szpitale onkologiczne, ukraińską dzielnicę rządową, bo mieliśmy na celowniku budynki parlamentarne, a także potencjalny atak na prezydenta Zełenskiego podczas jego podróży do Irlandii, kiedy jego samolot był śledzony przez, wiecie, trzy nieznane drony. Dlaczego to wszystko jest traktowane jako w porządku, ale atak na rezydencję Putina był traktowany jako ogromny problem? Nie było ataku, ale dlaczego? W porządku jest atakować ukraińskie przedszkola, ukraińskiego prezydenta, ale Putin jest chroniony, a Modi i inni, i Trump są tak zaniepokojeni. Więc proszę, nie pozwólcie Rosji was oszukać, udostępniajcie te filmy, szerzcie prawdę, ponieważ to zawsze ma negatywne konsekwencje dla jedności wśród krajów NATO, wśród partnerów, którzy zdecydowanie będą musieli być silniejsi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zaufajcie mojemu ukraińskiemu doświadczeniu. Wiem, co mówię, a Rosja nie jest supermocarstwem i udowadniam to. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co myślicie o tej operacji pod fałszywą flagą i czy Trump wie, że to fałszywka? Ponieważ niektórzy wierzą, że zgodzili się z Putinem, rozumiejąc, że nie mogą osiągnąć żadnego porozumienia. Nie mogą otwarcie poświęcić Ukrainy i podważyć porządku międzynarodowego i nie wiedzą, co robić dalej. Więc zdecydowali się na przerwę. To także wersja, która istnieje. Tak czy inaczej, dajcie mi znać o swoich przemyśleniach w komentarzach poniżej. Dziękuję za całą waszą miłość i wsparcie. Również życzę wam spokojnego, zdrowego nowego roku.